Szósty dzień tygodnia, zakładam nowe spodnie, markowe buty włożę, do sklepu już nie wchodzę. Włosy ulizane, pranie mam wyrwać pannę, wsiadam do Passata, w portfelu gruba kasa. Szósty dzień tygodnia, zakładam nowe spodnie, markowe buty włożę, do sklepu już nie wchodzę. Włosy ulizane, pranie mam wyrwać pannę, wsiadam do Passata, w portfelu gruba kasa.
Siemaneczko, uszanowanie. Wczoraj sypałyśmy. Sypałyśmy. No, nawozy. A dzisiaj będziemy wodę lały. Z panem Jackiem. Już jest. Już jest ten. Dawka mniej więcej pi razy oko ustalona. Z wodą Krzycho jeździł, próbował pole. Czyli próba kręcona zrobiona. Kupił ja sobie elegancki taki szlauf. Dzisiaj był w sklepie. I taką końcóweczkę, która będzie pasowała jak i do tego, i do tego. Bo tu są różne korki, nie? Nawet jak, jak widać. Ten korek ma gwint tutaj po zewnętrznej stronie, a ten ma po wewnętrznej, znaczy no, kołnierz, korek odwrotnie ma. Dzisiaj będę pracować takie same maszyny jak wczoraj. Czyli dwa Ursusy. Zatory odpoczywają. Dobra, palim furmanę i ogień. Ogień z rury przód do góry. Jedziemy. Kurde. To jeszcze muszę sobie przykleić, kurde, na... Na coś wziąć. A piankę, bo tak założone to mi spada pieroństwo. Aj. Dobra.
Na górę?
Na górę, panie Jacku! Przyczep dla mnie tę przyczepę.
Dawaj, zaczepię, zaczep do zaczepu.
Dla jego. <laughs> Dobra, czekaj. Szosą jedziemy, nie? Szosą wali mnie? A jak? Dla jego.
Muszę wziąć przewód, światła podczepić do przyczepy. No zaraz przyczepy nie wywrócił, kurwa, skrę- skręcę ostro. To by były jajca zaraz dla jego. Mm. Dobra. Będziesz? Trzeba jeszcze przewód do świateł! No. Dobra tam. Jeszcze musiał do sklepu po papierosy zajechać. Pan Jacek mnie wyprzedził, ale zaraz go dogonię. Tutaj mijamy kościół. Już mam pana Jacka. Zaraz go na trójkę wrzucę. Ciekawe, czy będę równo z nim jechał.
No patrzcie, teraz mam go na trójce, czyli ja trójka, on szóstko, nie? Dobra. Jedź. Dobry, panie. Pasowałoby tą gałkę od dźwigni zmiany biegów zmienić. Żeby trójka była odwrotnie jak czwórka tutaj, nie? Też kiedyś szukałem, to tak ktoś chciał za taką gałkę sto złotych czy dwieście. Kurde, panie. Gdzieś w internecie trzeba będzie poszperać. Zobaczyć. O, pan Jacek już za mną jedzie. No i przyjechałem na pierwszy kawałek. Dobrze, bo tu będzie wyżej trochę, akurat. Dla jego. Widziałeś pan? Luks, git. Niech jeszcze pochodzi. Niech się turbina zatrzyma. Dobra. Pogoda dzisiaj lus, luksus, nie? Pogoda zajebista dzisiaj.
No dobrze.
Dla jego. I teraz, i tu dobrze, bo wyżej stoi trochę. Ty, pierwszy lane spiesz tego może, co? Bo jak będę skręcał, żeby mi się przyczepa nie zważyła później. Dla jego.
Żeby się nie zdarzyła?
Aha. Tak jest, panie Jacku. Ciekawe, jak to będzie szło, proszę ja was. E. Powinno być dobrze, nie? Tu są jeszcze jakieś zawleczki, ale... A, dobra. Takie pan, panie Jacku. Nie wiem, tu są zawleczki, ale już założę. Są, niech będą. No i jak to teraz będzie szło, panie Jacku? Dla jego. Tę rurę, tę rurę to żem też kupił na styk.
Przodu trochę.
No daj do przodu le, le, lekko. Droga rura, wziąłem półtora metra. Będzie.
Dobra. To, to, to teraz trzeba iść do tyłu. Dobra. Lejem, panie. Pozamykałem tam wszystko?
Tam nic nie otwierał.
Trzeba nie będzie jeszcze góry otworzyć ten. Pełny ciąg, panie Jacku, kurwa o. <laughs> E. Ty, jak się będzie pryskać tego zboża, nalejem sobie takie dwa zbiorniki, będzie moment.
No po co to tyle razy jedzie?
A pierdolę, ale zapierdziela.
Kurwa, tu jakby fajkę z góry przyłożyć.
<laughs> Całe spaliło zara. Czekaj pan, żeby zara... To już, pra...
Kurwa, tak o?
to już prawie pół.
O, tak to można było pryskać.
Ty, to będzie, to będzie moment, pan.
Ty, tak się będzie pryskać. Kurde, tylko pryskane nie zawsze jeździ tym przytłuc.
Hmm. Ale czuć azotem, ja pierdzielę. Ten akumulator też już by pasowało wymienić kiedy. Ono już miało być wymienione chyba dziesięć lat temu. <laughs> Ale kupiło się alternator do niego i szybki rozrusznik. Dobra. Pan Jacek wziął dla mnie ten przewód dla świateł. <laughs> Bo dla niego się nie chciało. Dobra, zaraz mu pomogę tam jeszcze rozłożyć. Przód w górę. Ej, ciężkie to, nie? Widzę, że przodem kida. Dobra. Można było to jeszcze na smaro. A, czekaj. Dobra. Bo tego przewodu zaraz nie spierdzielić.
Cześć, cześć. A, mi się zapchało.
Dlaczego?
<laughs> Też chciałbym to wiedzieć.
Hej! Dalej to nie działa. Dalej nie działa. Teraz będzie.
Teraz, teraz luksus jest. O. Piątko krzycho jeździ. <laughs> Kurde. Kurwa, nie sprawdziłem jeszcze tego. Nie sprawdziliśmy na membranie ciśnienia, bo tłuczę wałkiem. Kurwa, może nie być tego. Powietrza tam. Whatever. Tak ustawione, że piątko jeździ, ma być sto pięćdziesiąt litrów, tak może być jakieś sto sześćdziesiąt na moje oko. Tylko ciekawe, czy to jak to będzie wychodziło woda, a to, nie? Bo było próbowane na wod wodą. Próba kręcona była robiona na wodzie, że tak powiem. Na, na, pojechało się na kawałek. Tylko że tam jest jakieś dziewięćdziesiąt ary, to tam poszło sto pięćdziesiąt litrów, nie? Dobra. Dobra. I co mogę powiedzieć? Zajebista robota, bo szybko się to robi. dwa i pół hektara w ciągu trzydziestu minut żeśmy opierdzieliły. No to było w trzech kawałkach. No i powiem wam, że R S M to sprawnie wychodzi. cztery i pół hektara żeśmy już dzisiaj rozlały. Znaczy ja to tylko dostarczam towar. Gieniek jeździ. <laughs> No. Beczka jedna pusta. Tu jedna już też raz walnięte. Pan Jacek jedzie. To pole jest hektar sześćdziesiąt. To już będzie rozsiane na sześć dziesięć. Zostanie jeszcze cztery, no trzy dziewięćdziesiąt na dzisiaj. Tylko nie wiem, czy to już rosa pada, czy nie. Także zajebista robota, powiem dla was. Prędko i w ogóle. Akcja tankowanie paliwa do Jumbo Jeta. Musisz, musi pan trochę wyprostować. No jeszcze trochę. Dobra. Zapusk. No kiedyś jak się do Ukrainy jechało, to mówię, zapust, zapust był, czyli puszczają.
Tam, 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 tam.
Ej, pa, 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 pa.
Kurwa, czekaj. Trzymaj. Chwilę. Robota zajebista. Szybka. Bardzo szybka. No i pyk, pyk, posiane, moment. Posiane, <laughs> zamęt posiany. Popryskane, polane, nalane. To trzeba będzie zaraz przyczepę mnie poumywać, bo zaraz będzie kisła. Ten przewóz ściągam to. To tam mi poleci czasem dwie krople. No. Zaraz wieczór, to zaraz będzie rosa, też już nie ma co. Wszystkiego dzisiaj nie dam rady pewnie, bo już będzie lipa. Nie pozwala to warunki. Może tu już rosa wychodzi. To jeszcze się pyknie. <clears throat> I tam siedemdziesiąt, czy tak, tu będzie już sześćdziesiąt posiane. Tam jest siedemdziesiąt arów. To będzie oj, sześć osiemdziesiąt <clears throat> i dziewięćdziesiąt tam. siedem siedemdziesiąt będzie w sumie. Jeszcze zostanie parę kawałki. Dobrze. Lecimy dalej, podjeżdżamy, zajeżdżamy stodoły. Krzywo teraz tam leje. Zaczynacie tam na tym kawałku, co tak jakiś chuj zjeździł nam kiedyś tym samochodem terenowym, ale niby patrzyłem, z daleka się zdaje, że tam porosło. Nie ma tam jakichś omijaków. I tak to. Także pozdrowionka dla wszelkich ludzisków wszystkich. Zdrówka dużo, udanej niedzieli jutro i z Panem Bogiem. Także, także trzymajcie się. Na razie, cześć.